Hejo, hejo, witam Was na kolejnym odcinku ze Star Stable i dzisiaj będziemy sobie robić pokój, a niestety, czyli jakby no te pytania. Niestety tylko jedna osoba mi zadała pytania, a jest to pytanie, a jest to Jess i zaraz sobie ją przeczytamy, co ona zadała, więc chwilka. Muszę wyszukać. Okej, więc tak. Jess. Hej, pierwsze. Jak długo grasz w SSO? W SSO chyba gram 2 lata lub rok, ale podejrzewam, że 2 lata od 2000 któregoś, nie pamiętam za bardzo. I tak. Drugie pytanie. Czy jeździsz konno w realu? Jeżdżę, tylko jeżdżę na razie na lonży, ale z wodzami jeżdżę. Tak, z wodzami. Jak masz na imię? Mam na imię Julia. Twoja ulubiona rasa konia w SSO? O, mam różne rasy ulubione konia w SSO. Na pewno dzikusek jest moją ulubioną. Haflinger, Shire, na którym teraz jestem. Pasofino, Arabek. Jakie tu jeszcze? O, Marwari. Marwari też lubię. To są chyba moje ulubione rasy, z tego co wiem. A jak nie, to po prostu o jakiejś zapomniałem. Skąd czerpiesz pomysły na... Jakby po prostu je wymyślam, ale no, jakby mnie je wymyślam, nie wiem skąd czerpię, ale po prostu je wymyślam, więc no. Jaki jest twój ulubiony kanał SSO na YT? O Jezu, ile ja mam tych kanałów ulubionych. Oczywiście mój ulubiony kanał to jest Jess, Kazumi, Atakama, to kto jeszcze? Rancho Blunif, nie wiem jak to. Jaki jest tu jeszcze mój ulubiony kanał? Pomyślę. Charlie Grasswhite.
Kajku. Nagrywa filmy na SSO. Bardzo są fajne. I jeszcze mam dużo. Jeszcze na przykład... Jakie jeszcze jest? A, kremówka. No i chyba to tyle, z tego co wiem. Więc no, mówiłam, że to krótki filmik będzie. I no. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Sorka, że taki krótki, no ale nikt więcej nie zadawał pytań, więc bardzo przepraszam przez to, ale no. Więc do następnego i cześć!